Eloszka, Eloszka, przekroczyliście próg 100 łapeczek, więc zgodnie z obietnicą wlatuje kolejny odcinek. Okej, podnosimy próg do 110 łapeczek, przekroczymy nasz próg. Daliśmy radę wbić, kurczę, te 100 po dłuższej przerwie tutaj na YouTubach i na dodatek w nowej serii, więc pewnie, jak pewnie, na 100% damy radę wbić, dacie radę wbić 110 łapeczek w górę. Co mi to 10 cały czas w głowie, więc dlatego wybrałem 110. Dobra, więc 110 łapeczek w górę, zostaw już łapeczkę teraz, żeby nie zapomnieć i oczywiście walnij suba i kliknij dzwon Zygmunta. Wow! Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś i już tutaj, proszę, akcja się zaczyna. Bo już na sam początek prawie, w drugim odcinku prawie zginęliśmy. Ładnie, ładnie. Przedtem mieliśmy pecha. Teraz też mamy pecha. To super seria się zapowiada. Super, znakomicie. Dobra. Przydałoby się coś zjeść, ale mamy wszystko surowe, więc spoko. Trzeba ogarnąć sobie piecyk. Podstawowe tutaj itemki. I pisaliście mi, żeby odcinki były dłuższe, tak 20 minut, 30 nawet widziałem, więc co odcinek będziemy robić, w zależności jak będzie minimalnie 20 minut, postaram się zrobić odcinek, a jak będzie oczywiście tam więcej czasu i tak dalej, to postaram się ogarnąć jeszcze dłuższy odcinek. Oczywiście jak będziecie chcieli oglądać, ja tam wszystko patrzę, czy oglądacie odcinki, czy nie. Widzę, że dużo z was spodobała się seria i pomysł na serię, ogólnie no cała seria i sobie tutaj oglądacie i przeżywamy razem tą minecraftową przygodę, tak? Dobra, mamy nawet już za dużo kobla. Lecimy do naszej homy. Trzeba tutaj rozwalić. Hopla, dobra. Poproszę piecyk. O, tu się przyda na jedzonko. Węgiel mamy. Wszystko mamy, dobra. Postawię tutaj. Hop. I damy to, żeby się przepalało, dobra. To będzie już na jedzonko. Spoko. I już dzisiaj możemy zająć się tutaj budową. Kurczę, umrę zaraz, trzeba coś zjeść. Poczekamy, aż to nam się... Chociaż dwa mięska jakieś zrobią. Jest jeden steak, dobra, to wcinamy steaka. Jeden starczy, luźna guma, dobra. Okej, dzisiaj zajmiemy się tutaj trochę już ogarnięciem naszej homy, żeby to jakoś wyglądało i miało ręce i nogi. Tutaj widzę koniki pilnują, nie dadzą nas okraść i napaść przez jakieś zombiaki i inne potwory złe, takie siorczyste, ogniste, więc spoko, więc spoko. Dobra, przydałoby się tutaj trochę to wyrównać, rozwalić, bo skoro to jest tak z daleka, to tutaj zrobimy sobie wejście. Albo nie, mam pomysł. Stąd zrobimy sobie takie schody, że będzie tutaj do wody. Schody tak, z wody do wody. <laughs> Jakie rymy. Tutaj tędy, pyk, pyk, pyk. Jakiegoś zawijasa tu trzaśniemy i tak o.
Łupniemy sobie tam, więc spoko. Tutaj trzeba będzie to wyrównać. Łopatki nie będę robił, bo to bez sensu łopatkę robić. Tylko nam czasu zajmie. I mniej zrobimy przez to. Dobra. Tutaj pyk, pyk, pyk. Muzyczka gra, wszystko gra, jest gitara. Tędy, tędy, dobra. Hop, tutaj dziura, to trzeba będzie zalepić jakoś. Czekajcie, mamy dirta w sumie. To sobie już tutaj ogarniemy teren, żeby się lepiej budowało, bo jak ogarniemy sobie teren, no to mówię, przyjemniej się będzie budowała, nie co chwilę w dziurę wpadasz i tak dalej. Dobra, pyk. Tutaj też tu rozwalimy. Tędy polecą schody. A tu ma być wyrównane. To ma być kwadracik. I później go przekombinujemy na jakieś fajne wejście. Dobra, pyk. Już mam tutaj ogólnie plan i kminę taką w głowie, normalnie aż mi wybucha. Czuję, że mi uszami wylatuje. Gdyby nie te słuchawki, co mam tu w uszach, to by mi pewnie wyleciały już te pomysły. Ale jednak się trzymają, jednak się trzymają. Dobra, tutaj to mniej więcej tak wygląda, spoko. I mam taki zamysł, żeby zrobić takie okrągłe, wiecie, z koblowych albo z stonebrickowych schodków, takie, wiecie, takie półokrągłe, żeby to było tak jakby hobbici mieszkali tam, co nie? Coś takiego. Chcę ogarnąć właśnie przez ten i tutaj ten mostek. Okej, tamto mięsko się już nam przepaliło, w sensie ugotowało, upiekło, nieważne. Tak, zrobiło się, spoko. No to pyk, pyk. Przydałaby się nam siekierka jakaś lepsiejsza. I niedługo trzeba będzie też pójść w jakąś wyprawę po jakieś surowce w sumie lepsze, bo tak z kamieniem to lipa trochę może być. Chyba że tutaj gdzieś coś mamy, bo nie ma, to już jest dalej pusto. To nie będziemy się zagłębiać jeszcze w tym odcinku, myślę, w kopalnię. Polecimy w następnym. Teraz się zajmiemy tą właśnie budową. Dobra, zrobiliśmy tą siekierkę, zrobiliśmy. I przy okazji od razu zrobimy kilof, żeby nie zapomnieć, żeby już był po prostu kilofik. Hop, hop. Dobra. Okej. Dobra, wszystko mamy, wszystko mamy. Tutaj sobie to uporządkujemy. Hop, hop, hop. No nie, tak to nie może być. Tak, o, dobra. Super. I tędy, pyk, pyk, pyk. Schodkami. Schodkami walniemy sobie, myślę, koblowymi w sumie, bo drewno tak nie za fajnie będzie tu wyglądało. Więc trzeba ogarnąć na szybko kobla jakiegoś. Gdzieś się tutaj wkopiemy na szybko. Żeby tylko kobla wziąć, nie?
Hop. Kurczę, to może być cięższa sprawa. O, dobra. Mamy kobla. Trudniej będzie stąd wyjść. <laughs> Ale nakopiemy go dużo. Dobra, zrobimy sobie schody po prostu, jakąś tajemną kopalnię tutaj będzie, której nigdy już w życiu nie odwiedzimy, ale będzie kopalnia w razie czego. Może nawet natrafimy na jakieś surowce przy okazji. No tutaj ziemia, to już nie fajnie trochę. W tą stronę też, no kurde blaszka. Tędy polecimy, hop. Oho, mówiłem, że się przyda. Kill off. Czekajcie, brightness sobie ustawi. Ej, jest duże brightness. To tak ciemno strasznie, kurde. W tej kopalni. Bobix Górnik. I jest już skin tak w ogóle, patrzcie, jest już skin, mam nowy skin. O, już nie pobudowniczy, tylko cowboy. Już widać skin, już nie jestem rudy. Kurde blaszka. Fajnie jednak się tak przefarbować, już nie być rudym. Gorzej jak odrosty wyjdą, to kurde. A tu czasami w Minecraftach tak bywa. Hop, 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 hop. Dobra, to będzie na schody. Tego dużo trzeba strasznie wykopać. Dużo nam się przyda. To nie multiplayer, że kto ma schody albo kobla dajcie. <laughs> Pójdziesz do skrzynki dla biednych i dostaniesz kobla. Nie, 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 tu wszystko samemu trzeba. Stare dobre czasy, jak jeszcze nie było tak serwerów takich, kurczę, multiplayer za bardzo. O, to dawno było. Pyk, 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 pyk. Nie, nie każdy potrafił ogarnąć, jak włączyć tego multiplayer, żeby grać z kimś. I tam kminili jakieś hamachi, nie hamachi. Dobra, mamy na razie tyle. Idziemy. O, tu już się noc robi. Czy... Już jest noc! Ocie. Panie. Idziemy. Mamy miecz? Mamy, nie? Dobra. Będzie niebezpiecznie. Ja już tutaj wychodzę. Szybko dyfer na chatę. Szybko na chatę. Uciekamy tędy. Nic nas nie zjadło? Nic nas nie zjadło. Mamy co? Normal zablokowane, to dobrze. Spoko. Tutaj pyk. I ogarniamy tutaj schody. Pyk, pyk. Dobra. Dużo schodów. I tutaj pyk. Dobra. Hopla. I tutaj jeszcze to też się nam przyda, w razie czego. Ło! Jeszcze więcej schodów, bo to będą długie schody.
Dobra. Pyk. Pyk, pyk. 44 schodki. Andesyt. Na co to, kurde, komu? Prześpimy się. W nocy nie będziemy budować, jak jakieś wieśnioki. Z mieczem w ręku, wiadomo, trzeba spać. Ja też jak śpię, to śpię z karabinem. <laughs> Jak ktoś mi wejdzie, to puu, poleci. Dobra. To co to tutaj robi? Psujesz naszą tutaj... Już niepotrzebne to. Jak zginiemy, czy się zgubimy, to jest home. Dobra. I tak o, i polecimy jakoś tędy, co nie? Polecimy tędy. Tutaj już sobie to ogarniemy tak o. Pyk, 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 pyk. Dobra, dobra, dobra. Tutaj dirtem. I tak o, tutaj schodek, tu schodek, tu schodek. Dirtem. Schodek. Strasznie dziwne schodki. Niby wziąłem sobie Findfulla, a jakieś takie dziwne. Może przez to, że wziąłem sobie 32-bitową, to znaczy 32 na 32, czy coś takiego, a nie jakieś 128. Takie teksturki dziwne są. Dobra, tędy pyk. Pyk, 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 pyk. To się potem zburzy. Teraz tak kminię, że po co ja tyle schodów zrobiłem? Jak tych półpłytek powinienem mieć więcej. Ale dobra, no. Niech już tak zostanie. Coś zawsze się przyda, prawda? Zawsze się przyda. To się nie zmarnuje, to się odstawi tam do jakiejś skrzynki. O właśnie, nie no, w sumie nawet dobrze, bo ogarniemy coś takiego. To rozwalimy. Dobra. Tutaj wyżej. Dobra, i teraz jakoś trzeba to zawinąć w bok, czyli zrobimy tutaj takie coś, pyk, pyk. Czekaj. Zrobimy tak o. I powoli będziemy już to zawijać.
W tą stronę, dobra. Pyk. Ja od razu mówię, no w budowaniu jakiś super ekstra pro gościu to nie jestem. Ale zawsze coś da się wykminić, prawda? Wystarczy trochę pomyśleć, trochę się powkurzać, denerwować i samo wyjdzie w końcu. Poproszę tutaj jakiegoś kobla. Tu i tak będzie trzeba to rozkopać wszystko. No dodatek ten jakiś andesyt i te inne takie dioryty, nie dioryty. W ogóle co to ma być? Lekcja chemii czy jak? Ostatnio na chemii w ogóle, gdyby nie Minecraft, mieliśmy coś z kwarcem. Nie pamiętam co, mieliśmy coś z kwarcem, ale z Minecrafta mi się skojarzyło od razu i kurde mówię, o wpiszę, nie? I to jednak był kwarc. <laughs> I później taką bekę miałem, nie? Że kurde z Minecrafta wziął, no co za gościu. Bo idź do lekarza. <gasps> Ty, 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 ty. Czekaj, tu chcę dać schodki, nie? Ale nie tak. Coś takiego krzywego chciałem. Czekajcie, to tak inaczej ogarniemy. Bo to będzie zakręt. Zakręt śmierci. <laughs> To weźmiemy sobie z kobla. Dobra, tędy sobie wbijemy. Opla. I teraz... No nie, to no mam inną kminę. O, coś takiego. Ale... Pyk. I pyk. O, coś takiego, tylko że... O właśnie. Coś mniej więcej takiego. I że to jest przejście. I tutaj na 3. I tutaj też takie coś walniemy. I będzie gitara. Tylko crafting, cały czas muszę się wracać do tego craftingu, masakra jakaś. Dobra. Pyk, pyk, pyk. No spokojnie. Dobra, przez chwilę miałem taką zwiechę, że chyba schodki powinienem robić, a nie to. Ale... Luz. Dobra. Koniu, posuń się. Idź, idź, koniu, bo cię posunę. Dobra. Hop. No kurde. Tutaj park... Dobra, nie robimy żadnego parkeira. Tylko tu se walniemy tak o, o i pyk. Potem się to ponaprawia, poporządkuje. Na razie okres budowy, to tutaj zawsze jest jakieś bieszczady.
Py, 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 py. Na razie to taki szkic, nie? Tak jak na przykład rysujecie na kartkach jakieś, nie wiem, fanarty czy coś, to najpierw jest ołówkiem szkic i to tak wygląda, takie pobaźgrane, a później ładnie się łączy wszystko, nie wiem jak tam się rysuje ogólnie. Jest git. Tylko to krzywo coś zrobiliśmy tutaj. Coś krzywo zrobiliśmy. Opla. Taki krzywy most będzie na home, co się będziemy. Ty, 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 ty. Dobra. Spadliśmy w sumie i tak już. Wow. No nigdy nie ogarniam, jak mam postawić te schodki, żeby one stały. Kurde. Czej. Czej, gościu. Nie ze mną te numery. Zrobimy tak o. No! Kurde! Inaczej. Weź to. Zrobimy tak. O! No i dupa. Pyk. Tu zniszczymy. A nie, nie zniszczymy, tylko tu położymy. Ty, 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 ty. Hopla. No i jest git! O! I taki coś. Hop, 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 hop. Tutaj zakręt, jeszcze tutaj te schodki się da. Tak samo. Tylko szkoda, że to nie da się tak, żeby tylko to było, nie? To w sumie płotkiem da się, jest chyba płotek koblowy. Z tego, co mi się wydaje, jest płotek koblowy, więc ogarniemy płotkiem koblowym. Proszę tu tutaj poniszczyć. A najlepiej jak tutaj poniszczymy. Hopla. Jest chyba płotek koblowy z tego, co kojarzę. O! O to mi się rozchodziło chyba. Tak? Chyba o to. O wall. Cobblestone wall. Mięsko wzięliśmy, mamy steaka. Dobra. Wszamiemy. Uzupełnimy HP, dobra. I teraz tak.
Coś takiego. I polecimy czymś tak. Ty! Dobra kmina to będzie. Albo może nawet i na dwa. Nie, w sumie na jedno będzie wystarczyło. Dobra, to idziemy tam, o, do kopalni. Tylko ogarniemy sobie kill off. Pyk. Kurczę, drugi odcinek, bobix już ma trzecią kopalnię, no halo. Ale może znajdziemy coś. Jakieś żelazo, nie żelazo. Fajnie by było. Kurde, ja dzisiaj bez kaptura. Czekajcie, bo to tak nie może być. No fajnie. 20 minuta, bobix założył kaptur. Sorry, ale jest. Ważne, że jest. Nieważne kiedy, ważne, że jest. No jak to? W przygodę bez kaptura. Ty, ty, ty. Minecraft w kapturze, kurczę. Ty, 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 ty. Dawać tutaj kobla. Dużo, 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 jeszcze więcej. Jakieś żelazo by się przydało chociaż. Złoto, ale to na niższym poziomie chyba. Jesteśmy na razie za wysoko. No cóż. No cóż. Ty, ty, ty. Dobra. 53. To 53 do tyłu. Ty, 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 ty. 7, 8. O, już nie starczy. Dobra. 48 tych. Opla. Zobaczymy, jak to w ogóle będzie wyglądać. Spoks czy nie spoks? Dobra. Opla. Czyj. Ło! Cię panie. No nie, bo tu będzie dziura taka. I tu też chyba, nie? No. Dobra, zostawimy tako. Teraz tutaj tędy jakoś. Ty, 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 ty. O, dawaj mój klocek. Dawaj go. No no. Klocku.
Tu, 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 tu. Będzie wyglądało w miarę fajnie. Kurde, ja się tutaj martwię, że to będzie brzydko. Każdy surowiec może ładnie wyglądać, jeżeli się go dobrze ogarnie. W miarę, nie? Będzie się miało w sensie pomysł spoko. Na to. To nawet i z dirta by dobrze mogło wyglądać. No to już zależy od pomysłu. Ej, wyobrażacie sobie? Te drewniane, nie drewniane, tylko dirtowe takie płotki. Ciekawe, jak to miałoby wyglądać w prawdziwym życiu. Chociaż w Minecrafcie są takie rzeczy, że w prawdziwym życiu to... No pozdro 600. No ale no okej. No ale no okej, no. Idzie wybaczyć. Dobra, dawaj tutaj jeszcze dokończymy. Musimy dokończyć. Co, nie zostawimy tak budowli samej. O. Dobra. Bo to po 6 się robi. Ty, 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 ty. Opla. Dobra, git, tutaj. Tutaj nie będziemy robić. Okej. Tutaj pyk. Pyk, pyk. O i akurat, patrzcie, wymierzone jak ulał. O. I został tylko jeden tam na jakąś drobną poprawkę. No i gitara. Tutaj też tutaj zaś ogarniemy. Może drewniane, co? Zobaczymy, jak będzie drewniane wyglądało. A, teraz drewno się robi inaczej. Drewniane to już nie takie proste. Tylko tak, tak. I tak, o. Dobra. Pamiętam, że kiedyś te płotki się robiło po prostu z patyków i jolo. Tak jak te z kobla. A teraz zmienili te receptury. I człowiek już nie ogarnia.
Dobra, tak o. Czekajcie, to sobie się podkopiemy. O. Elo. Ty, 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 ty. Dobra. Dziwnie strasznie to wygląda. Chodź, Andesyt, przydasz się. Ło, cię panie. Popsuliśmy. To i schody się przydadzą, kurde. Wiem, że się dało robić jakieś takie pół, jakby było takie półokrągłe, coś takiego. Więc nad tym kminiłem. A nie bardziej nad takim jakimś czymś. No ale cóż, no ale cóż. Damy pochodnie oczywiście tutaj, to trzeba rozjaśnić. Na to. Czyli hop, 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 tak wykminimy. Pyk, pyk. Od razu jaśniej. No i spoko, to jeszcze jakoś zmodernizujemy, luźna guma. I tutaj to wejście półokrągłe będzie potem, nie? Więc dlatego to połączone jak na razie jest, ale będzie półokrągłe, spoko. Dobra, więc myślę, że możemy już kończyć. To na tyle by było w tym odcinku. Ogarnęliśmy most, już trochę są tutaj przygotowania, już są tutaj budowy, już się zaczynają, więc spoko. No, dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, 110 łapeczek w górę i wlatuje z automatu kolejny odcinek, tak jak teraz wleciał. I będzie git, i będzie git, wlatuje odcinek. Oczywiście odwiedź social media moje, Facebook, Instagramy, Snapchaty, wszystko jest w opisie, wszystko bobixyt. Na wszystkich tych mam bobixyt. Wpisz sobie bobix, to ci wyskoczy od razu. No, zapraszam do grupy Cowboya Bobixa. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, kliknij czerwony przycisk subskrybuj i dzwoneczek obok, żeby otrzymywać powiadomienia i to cię wtedy nic nie ominie. Już mi tutaj piszą na Facebookach, no. No muszę kończyć, no muszę lecieć, no. Nawet jakbym chciał, to o, nie mogę, bo o, już tutaj coś się dzieje. Zapraszam na serwer mckowboje.pl. Strzałka. Uuu.